Wiersz na dzień dobry.
W tym roku przypada 130. rocznica urodzin Antoniego Słonimskiego. Poeta, prozaik, dramaturg, felietonista, tłumacz przyszedł na świat w Warszawie 15 listopada 1895 roku. Był prawnukiem uczonego i wynalazcy Abrahama Jakuba Sterna i wnukiem pisarza, matematyka, astronoma Chaima Zeliga Słonimskiego. Ojciec Antoniego, Stanisław Słonimski, był znanym warszawskim lekarzem, autorem aforyzmów, popularną i cenioną postacią w artystycznych kręgach miasta. Dzięki temu Antoni Słonimski już od najmłodszych lat obracał się w intelektualnym, literackim świecie Warszawy. Potem sam jako poeta z kręgu Skamandra w dwudziestoleciu międzywojennym stał się znanym stołecznym pisarzem. O tym opowiada fragment poematu Popiół i wiatr Antoniego Słonimskiego, którego dziś posłuchamy, a nagranie pochodzi z 1955 roku. Czyta autor.
Gdy dom Boyów wspominam w najczulszej przyjaźni, pierwsza rzecz, którą czuję, to jest zapach łaźni. Bo na dole w tym domu z dzieciństwa znajome mieściły się kąpiele i laźnie fajansa. Wchodziło się w oparach przez schody dość strome do mieszkania, gdzie zwykłe sobotnie seansa gromadziły przyjaciół, pisarzy, aktorów w gwarze rozmów i żartów, dyskusji i sporów. W korytarzu ogromna stoi ciężka paka i pod ścianą w jadalni skrzynia wpółotwarta, w nich dobytek domowy, przekłady Balzaka, Diderota, Pascala, Moliera, Descartesa, słówka cienkie i grube, porachunki Fredry, książki, od których w Polsce trzęsły się katedry. Tu najbliższa rodzina. Ojciec Goriot stary, kuzynek Pons poczciwy i kuzynka Biedka, romans czuły z Odettą, flirt z panią Bovary, samych tylko przekładów była z górą setka. Tak wyglądało z bliska, głupio przyczepione do wielkiej pracy Boya, życie ułatwione. Ze ścian patrzy Witkacy, demon zakopiański. Przy oknie wisi rzewny portret pani Zosi, tak ją widział z tym lokiem na czole Wyspiański i taką ją w weselu drużba w taniec prosi i porywa jak piórko lekką i panieńską panią Zofię Bojową de domo pareńską. Właśnie wszedł Staś Baliński. Torcik pralinowy zostawił w przedpokoju, bo jutro niedziela i z Antonim na obiad jedzie do Podkowy. Górka tłumaczy komuś, że w czasach Popiela żyła jeszcze tradycja stara króla Ćwieczka. A z kim żyła, wtrąciła któraś aktoreczka.
Fischer głośno o starym słudze opowiada, który tańcząc kozaka skacze wściekle w górę, a potem niesłychanie powoli opada. Rozejrzał się, skończywszy tę wspaniałą bzdurę, poprawił się w kanapie i w milczeniu głuchem sam jeden porykuje, trzęsąc wielkim brzuchem. Tylko Boj mu wtóruje, w dobrym jest humorze. Zaśmiał się, nagle ucichł i pełen rozpaczy, głowę nisko pochylił i westchnął. Mój Boże! Kto zna Boja, wie dobrze, że to nic nie znaczy. Taką już ma naturę, że w momencie krótki z rozpaczy wpada w radość, a z radości w smutki. Zdarła czasu zasłonę ręka tajemnicza. Odsłoniła ten obraz, znów jesteśmy razem. Widzę w śniegu za oknem pomnik Mickiewicza i gdy chciwie wzrok poje tym miłym obrazem, rozwiewa się i ginie z oczu wyobraźni w szarej mgle zapomnienia i w oparach łaźni.
Jutro w poranku zapraszamy na kolejne spotkanie z wierszami Antoniego Słonimskiego w roku.